Witam Was w kolejnym filmie. Jak widzicie, prace się cały czas posuwają do przodu. Nasza przyczepa już się trochę zmieniła. Całkowicie w sumie już teraz chyba się już z niej więcej nie da wybebeszyć. No, ja już tak naprawdę mogę się też zabierać za składanie. Hamulce ogarnięte, wszystko rozruszane. Przednia oś była dość zaśniedziała, tył troszkę mniej. Natomiast wszystko udało się rozruszać. Jak widać, szczęki hamulcowe, chciałem powiedzieć klocki z przyzwyczajenia, bo teraz rzadko już na szczękach, szczęki hamulcowe są w bardzo dobrym stanie, chyba też od nich od nowości ich nie używał, nie hamował. Wszystko ładnie obdmuchane, dużo syfu wywalone, posmarowane i tak naprawdę wszystko teraz już zaczęło chodzić tak, jak powinno być. Bez sprężyny pomocniczej, przedtem ze sprężyną pomocniczą to nie chciało cofać się, teraz bez sprężyny elegancko wszystko się cofa, także elegancko przednia oś się rozruszała. No fakt, że dwie butelki od rdzewiacza, teraz kalamitki tu powkręcać, tu powkręcać, tutaj i tutaj nasmarować i będzie petarda. Kalamitki przyjdą nowe i <clears throat> będzie finał z hamulcami tak naprawdę, jeżeli chodzi o uruchomienie. Tylnia oś tak samo, szczęki w takim samym stanie, wszystko też elegancko obdmuchane, wszystko. Och, powiem wam, że dzisiaj był naprawdę, kurczę, długi dzień. Dopiero nagrywam jest po 19. Tył tak samo. Popatrzcie, jak to chodzi, kurde, elegancko wszystko rozruszane, to samo. Nowe kalamitki będą wkręcone. Także będzie, myślę, kawał dobrej roboty zrobiony. Szczęki mamy wszędzie takie same. Jeszcze przed złożeniem je trochę papierem ściernym przeliznę, żeby ten może kurz zetrzeć, chociaż one się powinien same dotrzeć, no ale już nawet mogę tam to machnąć tam troszkę. No i przednie koło tak samo, szczęki BDB. Następną czynnością, co dzisiaj robiłem, dzisiaj wymieniałem te sworznie. Jak to szczęście, 2 na 2 na 4 poszły, także 50% jest ok. Sworznie wymieniłem z tego względu, że były zaśniedziałe, tawot nie przechodził, przyszły nowe sworznie, elegancko, teraz tawot wychodzi, jest przesmarowane. Dwa się wybiły, ten w ogóle poszedł rewelacyjnie, natomiast kurczę, ten jest zapieczony, muszę to grzać palnikiem. Kolejne nowe kalamitki do wkręcenia. Zapieczony, ten też kurczę szedł z bólami, ale się udało. No ciężko, żeby przez coś takiego, nie wiem, o, jest ostrość. Ciężko, żeby przez coś takiego tawot nam przechodził, to wszystko jest zapieczone. Widać też wyrobione, bo jest taka już tutaj takie zgrubienie. Także przyszły nowe sworznie. Udało mi się te dwa wymienić. No i ten jest całkowicie zapieczony. Nawet się nie ruszył, ani młotem w prawo, ani w lewo, także będzie musiał być palnik uruchomiony. No i zobaczymy, jak to będzie Wszystko szło. Także 50% poszło dobrze, 50% jak zawsze, kurczę, coś trzeba poprawić. Dodatkowo od siebie pozaokrąglałem rogi, żeby też było takie właśnie, nie haczyło, gdzieś tam, kurczę, ktoś nie zahaczył, bo to tak te polskie marki nawet przy lampach gdzieś się przychodzi, zawsze się trąci. Tu nawet, kurczę, się też połasiłem, żeby już te rogi pozaokrąglać listkiem, przejechać przez te z 5 minut roboty, a gdzieś tam nieraz coś się sięga, coś tam, nie wiem, nawet ten wąż poprawić czy coś, no różne, czy zaraz ręka obrysowana albo skaleczenie, nie? Także też to ogarnąłem. Kolego, mówiłeś, że poprzeczka nie będzie przeszkadzała, niestety przeszkadza, bo jest na środku osi, a na środku osi będą tłoki. Już rozmawiałem z panem, który robi zabudowę i ustaliliśmy, no nie ustaliliśmy, tylko on powiedział, że będą po prostu tłoki na środku osi. I tak ja też sobie wspawam. Kupiłem dzisiaj właśnie parę całowniczków, dwa płaskowniczki, tam jakieś pierdółki. Mój ty świecie, prawie tysiak, nie? Ta stal jest tak naprawdę dalej droga. Dalej jest po szóstkę tam za kilogram. No i tak to wygląda. W międzyczasie Paweł zamówił dwie opony, które też dojechały. Ja czekam jeszcze na tłoki. No na zabudowę, która ma być w przyszłym tygodniu. Tak się klient tutaj zadeklarował. Klient, wykonawca. Te płaskowniki wysokie, co były, przyjdą tu w ramę, będą wspawane jako wzmocnienie. Tu nie będę już dawał żadnych wzmocnień w środku, dlatego dam tutaj wzmocnienie, zamknę ten ceownik, będzie dużo bardziej na pewno to stabilnie. No i co, no standardowo, jak to mówią, popoprawiałem oryginał, czyli trzeba było troszkę pospawać, poszlifować. Musiałem, aż jeszcze się tutaj drut, o, tu musiałem pospawać te wszystkie ładnie ceowniki. Niestety, bo to tu wychodzi, tu się chowa, tu tak samo, wszystko musiałem poprzespawywać jeszcze raz. We środku też pospawałem, żeby to kurczę wszystko miało taką sztywność ramy. No, jak widzicie, rogi pozaokrąglane wszędzie, poszlifowane właśnie wszędzie gdzieś te od podłogi spawy, wszędzie popspawywane. Też dołożyłem troszkę od siebie spawów, no bo kurde, tak naprawdę tak, ten zaczep tylko tutaj hefnięty z dołu, tam na takie trzy smarki, nie? To na cholerę to robią, to odciągi, jak to nawet nie, aż się prosi, żeby tutaj oczyścić, tu przyspawać, nie? No od razu to inaczej wygląda. Tu przyspawałem, tu przyspawałem, piony poprawiłem, o, zobaczcie. Pionki też są poprawione, tutaj, tutaj. Tu też z tyłu piony popoprawiałem, żeby to miało ręce i nogi, także, że jakoś to idzie. Fajnie, bo taką właśnie sobie kupiłem szczotkę do wkrętarki. Fajnie to naprawdę czyści, tam do rogu prawie dochodzi, resztę tam łyżką zdrapałem. O i powiem wam, że na ten sprzęt Milwaukee, jak na takie małe gabaryty, naprawdę daje radę. Radyjko nam towarzyszy cały czas.
Także, że smarowniczką też właśnie smarowałem to wszystko. O, także, że dobry sprzęt, naprawdę. Akurat, chociaż mam też DeWalta szlifierkę i też bardzo sobie ją chwalę. I Hitachi mam szlifierkę, też jest ok. Ale tak w Milwaukee wszedłem, bo już kupiłem jedno narzędzie, potrzebowałem już jeszcze innych, a nie żeby nie mieć tych 20 baterii różnych, no to już wszedłem w Milwaukee. Jak dla mnie wystarczająco i w zupełności starcza. Koła odkręcałem udarem, mam takie dwa klucze udarowe, większy, mniejszy, to mniejszym wszystko poszło, jeszcze tym dużo nad nie miałem okazji na jeden cal coś odkręcać. Naprawdę jest moc, idzie to ładnie, zrywa, także że dużo ułatwia to pracę, jeżeli jest sprzęt, nie trzeba się bawić, czy wszystkie tam jakieś podcinki tych wężyków elektryczną szlifierką, cyk, bez żadnych kabli, nic się nie plącze. Raz, dwa, wszystko jest poucinane, jest z głowy. No, tu też właśnie troszkę jeszcze ponadlewałem tego spawu, zrobiłem takie właśnie aż do góry, bo tu w powietrzu tak pasowało, komuś nawet się nie chciało, żeby też przygiąć, tylko odgiąć, dogiąć, ach, pospawać, tak to wykonanie naprawdę tych polskich przyczep, jak to mówią, ten konstruktor, jak on jeszcze żyje, to on do nieba nie pójdzie. <laughs> I wykonawca też. No i kolejną sprawą dokręcenia obrotu. Tak naprawdę na rękę były luźne tylko 3 śruby. Jak zacząłem dokręcać, no to chyba kurde dokręcałem z 10 śrub. Jedną nawet zerwałem, coś śmiesznego. Widać ją czy nie widać? Tu z góry widać. Jedną nawet zerwałem śrubę. O, jest ładnie, widać światło z tego względu, że była luźna na rękę, chciałem dokręcić, ale już była tak zapieczona, że jak kluczem ją tylko złapałem, to pękła. No i tak to wygląda na ten moment. Właśnie muszę tu jeszcze te rogi pozaokrąglać już w następnym dniu. Tu też gwincik rozruszany się ładnie kręci, nasmarowany, także ręczny będzie też sprawny jak najbardziej. Podprostować to wszystko, tu też jest lekko zgięte, dorobić blachę do rejestracji. No i tak, zostało mi tak naprawdę zamknąć tą ramę. Tu spawam ceownik, ten, który kupiłem, dwa na kosz, pod jeden siłownik, siłowniki też mają przyjść już lada chwila, a może już na przyszły. Jutro mają przyjść, chyba kurier nawet się kontaktował, widziałem na mailu. No i tutaj też przyjdą dwa ceowniki i tu myślę jakiś taki dwuteownik wykombinować albo coś, żeby na skręcenia była tabelka, chociaż jest przyspawana, ale żeby tam jednak to jeszcze wzmocnić. No i to będzie chyba ze wszystkich takich... A, no i z przód tak samo, będzie ładnie zamknięty na lico ceownikiem i to wszystko. Ja tak naprawdę tylko będę czekał na skrzynię. Uzgodniłem tak samo, że dorzuci mi, no dorzuci za dopłatą uszy do wywrotu, które też mają być na środku osi, ale wstrzymam się z tymi uszami, żeby nie było tak, że gdzieś tam będzie potrzebna centymetr przesunąć w prawo albo w lewo. Także sobie po prostu przygotuję, poszlifuję już to. Przyjedzie zabudowa, wtedy od razu przyspawam te cztery uszy, Po parze na stronę. No i wtedy wywożę tą przyczepę już do piaskowania. No jeszcze wiadomo, no te kalamitki przykręcić, bębny złożyć, takie tam pierdoły. No i do piaskowania, do malowania. Jak wtedy wróci, no to mam elektrykę do zrobienia, hydraulikę, pneumatykę, no i to wsio. No i będzie gotowa maszyna do odbioru. Opony jeszcze trzeba właśnie dwie zrzucić, dwie założyć. Felgi też muszę wszystkie ogólnie do malowania proszkowego, na biało będą pomalowane. I także, no i wiadomo, te sworznie jeszcze to muszę nagrzać i wywalić. Też tak to będzie roboty, bo nie to takie lada zagadka. Nie chcę znowu tutaj tych śrub ruszać, bo tu muszę tak, te śruby odkręcić. Tu już tutaj, to tam to bym a też dupa zostajała, a tu, no może tu by się ruszyło ten sworzeń. No i w każdym razie te śruby muszę jeszcze też tutaj zrobić. Także, że sworznie są do wywalenia. <clears throat> A i skrzynkę roboczą zamontować. Klient sobie też tutaj życzył. No i tak by to wyglądało. Tu też kawałek uciąłem, bo za długo było, nie można było skręcić. Teraz ten zaczep w danej pozycji stanie nam, także że... A jak chcemy, to całkiem jest na dół, tak jest wyważone i jest ok, uważam. Także na ten moment to na tyle. Naprawdę długi, ciężki dzień, ale kawał znowu roboty do przodu. Także lecimy, nie ma miękkiej gry.